Znajdujemy się przed gimnazjum numer 20, zwanym Raszyńską. Sprawdźmy, co się dzisiaj tutaj dzieje.
Don't mean a thing if you ain't got that swing. Don't mean a thing if you ain't got that swing. Don't mean a thing if you ain't got that swing. Don't mean a thing if you ain't.
Dzień dobry, niech pani powie, jak pani podoba się w naszej szkole.
Dzień dobry, no właśnie w tej chwili się zapoznaję z tym, co oferujecie.
A co sądzi pani o tym, jak uczniowie przygotowali na dzień otwarty?
Bardzo mi się podoba, dlatego mogę uzyskać takie informacje, które nie ma w internecie dokładnie.
A co pani się tutaj podobało najbardziej?
Miła bardzo atmosfera i bardzo duża otwartość.
Czyli, że warto zdawać.
Warto na pewno.
Don't mean a thing.
I tam rozmawiam właśnie z uczniem pierwszego roku, czyli świeżaków. Jak ci się podoba dniu otwartym?
No moim zdaniem dzień otwarty jest super fajny, ponieważ przyszło dużo różnych fajnych ludzi i mogłem się z nimi poznać. I są bardzo mili i śmieszni i jest fajnie.
Czyli ogólnie dobrze zorganizowane.
Jest świetnie zorganizowane, jest coś do jedzenia, są te informatory i proszę je kupować. I są koszulki i jest Zosia i wszyscy się dobrze bawią i myślę, że przyszli pierwszoklasiści też.
If you ain't got that swing, do I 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 do I. It don't mean a thing. All you gotta do is swing.
Co sądzisz o nowych kandydatach?
Znaczy, nie wiem, wielu z nich nie poznałem, ale tak to jest super. W sensie dwie dziewczynki oprowadzałem i były bardzo miłe i powiedziały, że będą zdawać.
Czy coś wam się bardzo spodobało lub nie spodobało w dniu otwartym? Jakie macie zdanie?
Znaczy ogólnie mi się wszystko podoba, chyba nie ma takiej rzeczy, która by mi się tu nie podobała. I ogólnie myślę, że jest super.
Co jest najlepsze, czyli lepsze niż wspaniałe na Raszyńskiej?
Atmosfera, absolutnie.
Jesteśmy bardzo wysportowani. Jeździmy w zimie na zawody do Białki. W tym roku zajęliśmy pierwsze miejsce.
Znaczy szkoła jest fajna, ogólnie bardzo mi się podoba, fajna atmosfera, fajni ludzie, także z chęcią będę tutaj zdawał.